Mamy, popatrzcie, mamy słoik po ogórkach i mamy takie rureczki. No jak myślicie, co my zrobimy? No?
Ogródek? Bambus w rurkach?
A coś jeszcze do tego, czy nie?
Powiedziałam, że nie będziemy, chciałam powiedzieć, że nie będziemy ich kisić, ale uznałam to za zbyt absurdalny pomysł.
No.
Niczego nie kisimy. Robimy kinkiet.
Maja, ty chyba słyszałam, że lubisz bardzo majsterkować.
Lubię.
<laughs> Słuchaj, trzeba to skręcić ze sobą, proszę bardzo.
Ale że tak?
A tak, a tak, a proszę, tak.
Dobra.
To się nazywa też kolankiem, ten przełącznik rozłącz.
To jest trójnik. To jest trójnik.
A, to jest trójnik. Teraz Maja, skręcaj.
Skręcaj. Tak. W zakrętce musimy wywiercić dziurę i to będzie nasze utrzymanie. Ciach. Żeby ją zrobić, bierzemy nasze wieczko i należy odrysować. Jeśli ktoś nie ma wiertarki w domu, jedziemy.
To powinien mieć.
Dobra, dobra. Ciśnij, ciśnij.
Monika jest specjalistką w wierceniu.
No i mamy.
Jak już mamy te elementy,
Będziesz malować.
musimy teraz przeciągnąć kabel. I już go mamy. I teraz, żeby ten kinkiet nam się trzymał, to musimy to ze sobą skleić.
Się trzymało.
Czym?
No to będzie klej dwuskładnikowy.
Czyli utrzyma plastik i metal.
Okej.
I metal.
Trzeba dużo tego?
Nie, dużo właśnie tego nie potrzeba, bo tak naprawdę to jest niewielka powierzchnia.
A, czyli na metal nanosimy.
Bo to jest większa powierzchnia.
Metalową część.
Ile czasu na wiązanie?
Ja zalecam z 10 minut to potrzymać.
Okej.
I teraz słuchajcie, zakładamy.
Aha. No, no.
Trzeba dopasować. Udało się.
O!
Świetnie.
I teraz mocowanie kołnierzem. No i teraz?
I teraz dopasowujemy.
Tak.
No.
Zakręcamy.
No zobaczcie, no po prostu dziewczyny, czad.
Ale to fajnie wygląda.
Widzę, że pokochałyście swój kinkiet, dziewczyny, co? Efekt końcowy zobaczycie oczywiście w łazience.
Nikt takiego nie ma.
Tak?
A?
Przynajmniej do tej chwili nikt takiego nie.
No tak, bo może sobie jeszcze dopasować kolorem innym, nie?
<laughs> To prawda.
Będą naśladowcy, chcesz się założyć?
Świetne.
No.
No ja liczę na to.
No.